Hej, jest wtorek trzydziestego kwietnia i oglądacie rozwiązanie Sporcle quizów z podcastem pięć na pięć. Mnie nie ma w domu, ale Sporcle samo się nie rozwiąże, w związku z czym e, zapraszam do tego, żeby e, cztery dzisiaj quizy ze Sporcle rozwiązać wraz ze mną, e, albo przynajmniej patrzeć, jak ja błaźnię się, czy nie błaźnię się mniej lub bardziej. Cztery filmy, cztery postaci i jedna aktorka. Tallulah, Iris Steensma, Clarice Starling i Sarah Tobias to jest oczywiście Jodie Foster. Leanne Tuohy, Annie Porter, Gracie Hart i Debbie Ocean. E, tu już po pierwsze, o w sumie tak, zrobimy tak jak z panami wczoraj, czyli jak pierwsze nazwisko znajdziemy, które znamy, to będziemy zaznaczać i w tym wypadku jest to Sandra Bullock, Lisa Rowe, nie wiem, Jane Smith, Angelina Jolie, Sarah Wayland i Lara Croft. Dopiero na Larze Croft jestem zupełnie pewien, że jest to Angelina Jolie. Donna Sheridan, nie wiem. Miranda Priestley to jest oczywiście Meryl Streep w filmie Diabeł ubiera się u Prady. Księżniczka Anna, Eliza Doolittle to jest Aubrey, e, Aubrey, Audrey Hepburn. Sugarcane Kowalczyk, nie wiem. Pola de Beauvoir, Lorelei Lee i Rosalind Tabor. <laughs> Wyskoczyli tutaj e, z imionami. E, może, może Marilyn Monroe? Ale pojedziemy dalej. Vivian Ward. Vivian. Nie, Scarlett O'Hara się nazywa. Anna Scott, Tinkerbell i Tess Ocean. Hmm. Cate Blanchett. <gasps> Kogo z kim pomyliłem? Julia Roberts. Jesus Christ, Hooka przecież Fatal. K. Natasha Romanoff, Scarlett Johansson. doktor Chase Meridian. Satine, Marisa Coulter i Virginia Woolf, Nicole Kidman. Matilda. A, to inna Matylda w takim razie. Jane Foster, e, Natalie Portman. A, Matylda, ale z e, Leona. Ree, Dominika Jegorowa. Myślałem, że może Florence Pugh, ale... A, Katniss, tak. Dominika Jegorowa. Katniss Everdeen to jest Jennifer Lawrence. Ginger Knowles, Letitia Musgrove, Storm, Halle Berry. Queen Elizabeth the First, Carol Aird to Cate Blanchett. Meredith Vickers. Kojarzę nazwisko, ale nie dopasowałem. Imperator Furiosa to jest Charlize Theron. Tracy Flick to jest Reese Witherspoon. Andrea Sachs, Mia Thermopolis, e, Anne Hathaway. Nie wiem, gdzie jest. Może jest w Intern jest Andrea? Nie, Andrea Sachs jest też w Diable ubiera się u Prady chyba. Elvira, Elvira Hancock, Catwoman, Michelle Pfeiffer. Red Queen, Helena Bonham Carter, Gertie, Smashley Simpson, Lucy Whitmore i Casey Becker. To brzmi absolutnie jak postaci od Whoopi Goldberg, ale Clementine Kruczyński to jest Kate Winslet, Corinna Washington, Oda Mae Brown, Dolores Van Cartier, Sister Mary Clarence i Shenzi the Hyena to jest Whoopi Goldberg. Margaret Maggie the Cat Pollitt, Velvet Brown, Cleopatra to jest Elizabeth Taylor. Marilyn Monroe, Lucy Whitmore to musi być Drew Barrymore i to, co pomyliłem, to jest oczywiście Julia <clears throat> Roberts, bo zachłysnąłem się czymś zupełnie innym. E, ok, pięćdziesiąt filmów do kliknięcia z dwa tysiące drugiego roku. Stuart Little dwa, Bourne Identity. Coś wyciągnąłem, jakieś złe filmy, bo miałem... Okej, gdzieś ominąłem e, dwa tysiące trzeci rok, ale wrócimy do tego. Um, Children of God. City of God. Two Towers. Cabin Fever. Lilo and Stitch. Harry Potter and the Chamber of Secrets. The White Chick. About a Boy minąłem, to na razie Chick, bo nie jestem pewien. Star Trek, o, Nemesis. Nie byłem pewien, ale Ice Age, Road to Perdition, bardzo fajny film, Maid in Manhattan. Ralph Fiennes powiedział o tym filmie, że wystąpił w nim dla pieniędzy. The Master of... Idziemy dalej. The Count of Monte Cristo, Red. Idziemy dalej. Room. Idziemy dalej. <clears throat> Men in Black. Of Fire. Ring of Fire? Reign of Fire. O, no coś, to chyba taki film o smokach. The Time. Okay, forty Days and forty Nights. We Were Soldiers. Die Another Day, czyli Bond, Ghost. Story mi nie pasuje. Będziemy musieli kilka tutaj ustawić inaczej. Phone Booth. Bardzo fajny film z Colinem Farrellem siedzącym w, mm, Boże, w budce telefonicznej. Collateral Damage. Walk to Remember, czyli, jeśli dobrze pamiętam, adaptacja Nicolasa Sparksa z, e, z Mandy Moore. E, Catch Me If You Can. Blue. Idziemy dalej. Big Fat. Dalej Star Wars Episode two, Attack of the Clones. Murder by Numbers. Treasure Planet. Uh, Importance of Being Earnest. Bend It Like Beckham. twenty-eight Days Later. Uh, niedługo doczekamy się kolejnego filmu, dwadzieścia osiem lat później, dwudziesta piąta godzina. Uh, Resident Evil. Lion King mi nie pasuje, ale jaki... jaki uh, idziemy dalej. County. Hmm. Orange County. Lanes. Femme Fatale, e, czyli chyba Brian De Palma. Minority Report. Gangs of New York. Queen of the Damned, czyli Aaliyah w filmie na adaptacji Anne Rice o wampirach. One Hour Photo, e, Robin Williams. E, Far From Heaven. Eight Legged Freaks. Two Weeks Notice. My Big Fat Greek Wedding. I teraz jedziemy dalej. The Hot Chick. Coś tam chyba koleś udaje kobietę, coś w tym stylu. Master of Disguise. Red Dragon, dobra, czyli adaptacja Thomasa Harrisa. Panic Room, czyli David Fincher, w niedocenianym strasznie Azylu. The Time Machine, Guy Pearce, adaptacji H G Wellsa. Ghost Ship. Ludzie raczej tyrają ten film, mi się bardzo podobał. Blue, nie wiem. Big Fat Liar. The Scorpion King, a, czyli spin-off od filmów z Mumią z Rockiem w roli głównej. Orange County mi pasuje. Changing Lanes, nie wiem, i Blue Crush też nie kojarzę, ale mamy to. I ostatni, e, przepraszam, przedostatni quiz. E, aktor w źle narysowanym filmie z, dwa tysiące, e, z lat dwa tysiące dziesiątych, z dekady dwa tysiące dziesiątej. Matt Damon i Christian Bale to będzie oczywiście Ford kontra Ferrari. Albo Le Mans, ale widzę, że... A, jest. <laughs> Doceniam, że ktoś narysował od tyłu ten znaczek Forda. Daniel Radcliffe i Ciarán Hinds. Nie pamiętam, musimy sobie. Viola Davis i Denzel Washington. Szukamy płotów, są Fences. Rooney Mara i Daniel Craig to jest Girl with the Dragon Tattoo. Bardzo ładne. Keegan Michael Key i Jordan Peele. W dwa tysiące szesnastym Keanu. To pasuje, nie? Ale e, wolę nie rozpędzać się. Bruce Willis i Helen Mirren to jest Red. Ale dwójka nawet, ok. Kristen Wiig i Melissa McCarthy z Bridesmaids. Mark Ruffalo i Rachel McAdams grali w... Uuu, trudne. Mark Ruffalo, Spotlight. Tom Hardy i Harry Styles jest Dunkierka. Charlize Theron i Chris Hemsworth uh, Snow White and the Huntsman. <laughs> Ansel Elgort, Lily James, Baby Driver. Taylor Swift i Judi Dench. Taylor Swift i Judi Dench. Ale teraz, teraz mnie zaskoczyli. King Money Ball? Moneyball, dobra, okej, to będziemy wiedzieć. Julia Roberts i Javier Bardem. W czym byście grali razem? Dobra, miniemy sobie to. Lady Gaga i Bradley Cooper to jest e, w, mm, A Star is Born. Brad Pitt i Jonah Hill jest w Moneyball. Colin Firth i Helena Bonham Carter jest King's Speech. Mahershala Ali, Viggo Mortensen jest Green Book. Głosy Chris Pra- Chrisa Pratta i Elizabeth Banks to jest Lego. Idina Menzel i Kristen Bell jest Frozen. Joaquin Phoenix i Robert De Niro są w Jokerze. I Daniel Radcliffe, uuu, już wiem, gdzie są Taylor Swift i Judi Dench w, w Kotach.
Eat, Pray, Love. Nie? Daniel Radcliffe i Ciarán Hinds są w Black Widow, ale wyciągnęli, o Boże, Black Widow, co ja opowiadam, Woman in Black, ale wyciągnęli film tutaj z lat dwa tysiące dziesiątego i Keegan Michael Key i Jordan Peele są w Keanu. Dobrze, i e, aktorzy z filmów. Siedmiu aktorów z pierwszego filmu, sześciu aktorów z drugiego filmu, pięciu aktorów i tak aż do jednego. Siódemka aktorów e, Two Towers, czyli druga część Gwiezdnych, <laughs> druga część e, Władcy Pierścieni. Andy Serkis, Cate Blanchett jest, Hugo Weaving jest, John Rhys Davies jest jako Gimli, Serkis jako Gollum, Cate Blanchett jako Galadriela, Hugo Weaving jako Elrond. Liv Tyler jako mm, Arwena. Richard Harris nie, nie popełnię tego błędu znowu. Sean Astin jako Samwise i Viggo Mortensen jako Aragorn. Sześciu aktorów Harry Potter i Chamber of Secrets. Na spokojnie. Kenneth Branagh, który gra Gilderoya Lockharta. Maggie Smith, która gra e, profesor McGonagall. Richard Harris Dumbledora jeszcze. Robbie Coltrane um, Hagrida. I teraz kogo ominąłem? Wolę nie zgadywać teraz randomowo, bo nie chcę, nie chcę kogoś tutaj um, spieprzyć. Dwu, dwójka aktorów mi jeszcze została. Dobrze, ale to zrobimy. Catch Me If You Can, nie ma problemu. Chociaż znam tylko dwójkę. <laughs> Tom Hanks i Leonardo DiCaprio. I przechodzimy dalej. Cztery, czterech aktorów podkładających głosy pod epokę lodowcową. Na pewno jest Ray Romano. I na tym się kończy moja pewność. Trójka aktorów w Spider-Manie. Tu powinno być ok. Kirsten Dunst, Tobey Maguire, Willem Dafoe. Dwójka aktorów w Blade'zie dwa to jest Wesley Snipes i chcę powiedzieć John Leguizamo. I One Hour Photo jest Robin Williams. I teraz przechodzimy do ciekawszych. Zaznaczymy Julie Walters i Matthew Lewis, chociaż nie mam, nie jestem pewien, kto to jest. Catch Me If You Can. Kto tu może jeszcze być? Martin, Christopher Walken pasuje? Czy Ron Perlman jest w Blade'zie? Jest. John Leguizamo wydaje mi się, że podkłada głos. Jack Black brzmi jak podkłada głos i Alan Tudyk brzmi jak podkłada głos i Catch Me If You Can. O, nie, nie pamiętałem, że Amy Adams gra w tym filmie. I Martin Sheen. O, udało się. Trochę, trochę e, trzeba było wyciągnąć jakiejś takiej logiki po próbowania zgadnięcia, ale udało się rozwiązać ten quiz. Dziękuję bardzo za <laughs> dzisiejsze wtorkowe rozwiązywanie Sporcle wraz ze mną i zapraszam już jutro na kolejne.